No halo, halo, cześć i czołem. <clears throat> Sorry. <clears throat> E, robię później tą premierę. <clears throat> Głos mi wysiadł i dlatego musiałam trochę e, przenieść. Marcin mi kupił te zdrapki wow. Wow zdrapka. Mam z numerem jeden, czternaście i dwadzieścia pięć. I zobaczymy, czy to jest takie wow, czy, <clears throat> czy nie jest wow. E, na pewno już wszyscy widzieli na innych kanałach. Stopień wygranych widać. Standardowo, co możemy szukać? No pięćset tysięcy, no coś będziemy rozdrabniać. Zdrapka faktycznie ładna. Powiem Wam, że nietypowo tak pachnie. Natomiast jak oddaję, <clears throat> patrząc na inne kanały, tak średnio bym powiedziała, średnio. No to zobaczymy, jak tutaj odda. Lecimy z tą jedynką, żeby to było trochę równe i żebyście widzieli, aha, czego szukamy. Albo liczb, albo tego napisu wow. Ale on nie mnoży, tylko daje normalną kwotę, nie? <clears throat> Dobra, lecimy. dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści cztery i dwadzieścia dwa. A mamy pięćdziesiąt cztery. Blisko. trzydzieści pięć, nie trzydzieści nie mamy. <clears throat> A jak wasze zdrowie? trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, obok, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia trzy, obokowo, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, o to jest moje, to sobie muszę zobaczyć. Pięknie, chyba sobie oprawię, bo to główna. czterdzieści dziewięć, powiem Wam, że taka warstwa jest tępawa. dwanaście, jakaś średnia ta warstwa. pięćdziesiąt pięć, czterdzieści jeden, siedemnaście, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt siedem, czternaście. Marcin miał, byłoby dziesięć złotych u Ciebie. <laughs> dwadzieścia osiem, no same oboki. I trzydzieści dziewięć, czego nie mamy. Nawet moja mama specjalnie sobie wzięła tą zdrapkę i też nic nie było, więc jedynka pusta. czternaście. No dawajcie. Czy to jest takie wow? I czy to będzie wow?
pięćdziesiąt dwa, czternaście, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt trzy i dwadzieścia dziewięć. Te pięćdziesiątki to tam nam były potrzebne. No. Dobra. pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć. Teraz tutaj czterdzieści nie ma. czterdzieści osiem, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, osiemnaście, dziewiętnaście, czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt cztery, siedemnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, jedenaście. Kolejna pusta, czternastka pusta, ostatnia. Ostatnia, czyli dwudziestka piątka. No i ostatnia szansa. Powiem Wam tak, jak to mówili w, w lotku. Lotto teraz zmierza do tego, żeby była inne coś, takie kolorowe, takie przyjemne, czegoś innego szukania. <clears throat> Zmierzają do zdrapek angielskich. To się nie umywa do zdrapki angielskiej. Do szukania czegoś w zdrapce angielskiej. trzydzieści osiem, piętnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć i moje, czyli dwadzieścia jeden. Czy tam oczko, nawet nie wiedziałam. O, mamy wygraną. Mamy trzydzieści dziewięć, czterdzieści osiem obok, trzydzieści siedem, obok trzynaście, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt trzy. Nie mamy pięćdziesiątek tym razem. czterdzieści dziewięć, druga wygrana. jedenaście, trzydzieści sześć, czternaście, było pięć stów. Nie pogardziłabym. dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery. Jeszcze chcę tu wow. Tak, jestem zachłanna. osiemnaście, trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiątek nie mamy. czterdzieści trzy. O, mamy trzecią wygraną, więc ładnie. dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt cztery. Dobra. trzydzieści dziewięć. Pięknie dycha. czterdzieści dziewięć. Pięknie dycha. Można trzydzieści. Tak. Można trzydzieści. I moje dycha, więc zwrot cały za zdrapki.
W ostatniej. O, ostatnia. Więc co, sumując, podsumowując, te dwie zdrapki, jeden i czternaście, nic nie dały. dwudziestka piątka, całe szczęście, że Marcin wyciągnął dwudziestkę piątkę w sumie, jak tak patrzę, patrząc. <clears throat> Sorry. To może nie było napisu wow. Może ta zdrapka tak naprawdę nie jest wow. Natomiast yy, są zwroty, więc na trzydzieści złotych są P, jest P P P, nie? Wow, tu nie, nie widziałam tego napisu. Wow, widziałam u innych osób, u Martusi na kanale na przykład, więc zapraszam do wszystkich osób jeszcze raz, które drapią. Ja mam nadzieję, że Wam pięknie pójdzie na innych, jeżeli będziecie brać tą zdrapkę albo sami dla siebie i że Wam będzie oddawać ta zdrapka. Powiedziałam na innych kanałach, jest beznadziejna, jeżeli chodzi o zwroty. Zresztą pomału tak jak lotto się robi. <laughs> Natomiast no tutaj jest zwrot. Za wszystkie trzy jest trzydzieści. Yy, wersja ścieralna, matko ścieralna, wersja zdrapalna, ten, wiecie no o co chodzi, nie? Jest słaba, no jest słaba, drapie się średnio, może wizualnie jest ładna, faktycznie, bo jest kolorowa i tak dalej, nie? Czekam na inne premiery, po prostu. Aż tak często u mnie nie będzie ta zdrapka. Nie wiem, jak wy sądzicie. I jak się wam podoba. No co tu dużo gadać, tyle, bo idę po syrop od, od mamy. Albo mam. Ja takie rzeczy używam, nie używam leków. Dobra, ja spadam. Wam życzę najlepszego, wam życzę zdrowia, żeby, żeby was się nie czepiły żadne. Ja po prostu gadałam za dużo. I co? I wygrywajcie jak najwięcej w każdej zdrapce, w każdej, nie tylko tej. Trzymajcie się i do zobaczenia na innych filmikach. I dziękuję bardzo za to, że daliście komentarz, że tak, krzyżówki za trzy, dziesięć krzyżówek za trzy, że chcecie. E, więc będzie. Gdzieś tak albo po weekendzie, albo w weekend zobaczę. Pewnie po weekendzie może tak, jak w pełni odzyskam głos. No, dziękuję za premierę. Za komentarze, subskrypcje i polubienie. E, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!